Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Centrum Opinii kropka p l. Dzisiaj na naszym stole testowym mamy mop parowy marki Rovus model Nano. Ten, kto jest ze mną od początku, od początku istnienia serwisu Centrum Opinii kropka p l, czyli już prawie osiem lat, ten pewnie pamięta, że w pierwszych tygodniach działania serwisu testowałem mopa, który nazywał się H dwa O Mop. Wtedy była to nowość w Polsce. E, przez te lata mopy ewoluowały, przez ten czas było ich kilka albo nawet i kilkanaście rodzajów. Także odsyłam do wcześniejszych recenzji. Model Rovus jest najnowszym mopem, który będę testował, wyposażony według producenta w technologię, w nanotechnologię, która to technologia ma powodować to, że cząsteczki wody są rozbijane, w ten sposób są one mniejsze i lepiej przenikają przez załączone tutaj, e, ściereczki, nakładki, em, do tego mopa. Jeżeli już jesteśmy przy, e, tak zwanym unboxingu, bo dopiero co wyjęty jest z pudełka, więc w zestawie dostajemy dwie takie nakładki, jedna z dłuższym włosiem, druga z krótszym, pojemniczek na wodę oraz nakładka do czyszczenia dywanów, a raczej bym powiedział do odkażania dywanów, bo czyścić tym w żaden sposób się dywanu nie da, odkazić można. Konstrukcja bardzo prosta, pojemnik na wodę, tutaj mamy zaznaczone, dokąd możemy tej, tą wodę nalać. Tutaj wodę wlewamy, a tędy ona się wydobywa. Nakładka idzie tutaj na te rzepy, więc co tu dużo mówić. No, konstrukcja bardzo prosta i przy okazji, jak już jesteśmy przy mopach, to porównamy go sobie z moim tutaj, o, poczciwym pięcio- albo sześcioletnim już mopem H dwa O Mop X pięć. Swojego czasu był to hit sprzedaży. Ja też go kupiłem. No myślę, że to będzie już z sześć lat. Także porównamy sobie, e, te dwa mopy. Jeśli chodzi o model Rovus Nano, to jeszcze taka jedno unowocześnienie względem mojego starego mopa X pięć. Tutaj rączkę możemy sobie o, regulować na długość, blokować. Także fajne rozwiązanie dla kogoś, kto jest wyższy, dla kogoś, kto jest niższy. Można sobie samemu dopasować wysokość, wysokość, e, rączki. No dobrze, w obu mopach już jest woda. Myślę, że to będzie widać.
W wersji X pięć też. Wersja X pięć jeszcze miała takie pokrętło tutaj, gdzie się regulowało natężenie wyrzutu pary. Rovus tego nie ma. Sam jestem ciekawy, jak, jak ta para będzie się wydobywała. Nie, nie sprawdzałem wcześniej, lecimy, lecimy zupełnie na żywca. Także odpalę sobie teraz tego Rovusa. Uwaga, bez efektów specjalnych. Zaczyna coś brzęczeć. Aha. Wydobywa się coś, jeszcze nie. Teraz idzie. No faktycznie, ta, te cząsteczki pary, ciekawe jak to będzie na podłodze się zachowywało, ale one fajnie przenikają. Ta para przechodzi przez tą ściereczkę, przez nakładkę. No, jest moc. Widać, że jest moc. Ja go teraz wyłączę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale on działa tak jak sinusoida. Mocny wyrzut pary przez tam dziesięć sekund, potem chwila spokoju i znowu mocny wyrzut pary. I teraz dla porównania pokażę Wam mopa H dwa O X pięć. Ustawimy go tu na maksa. Jak widzicie, on jeszcze się nagrzewa tutaj. Czerwona lampka. Dopiero go odpalę, jak zaświeci się zielona. Co może chwilę potrwać. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tej starej wersji. O, już mamy zieloną. Jak widzicie, zupełnie inaczej chodzi.
Myślę, że ta moc pary jest na podobnym poziomie, chociaż tam w Rovusie wydawało mi się, że trochę, że trochę mocniejsza jest. Dobra. Wyłączymy to. O, z tego, z tego widzicie kapie, z tamtego nie kapie. No taki jest minus tego mopa X pięć, że przy maksymalnym ustawieniu wyrzutu pary faktycznie z niego leci, leci bardzo ta woda. A jeszcze raz odpalimy wersję Rovus. O, chwila spokoju. Widzicie? I zaraz znowu. No i z Rovusa nie kapie. Także to jest ta zaleta. Ja nie pamiętam. Za H dwa O Mop X pięć płaciłem około pięćset złotych, ale on tam jeszcze miał jakieś różne dodatki w postaci różnych nakładek do... O, tą głowicę się zdejmuje i można założyć nakładkę tam do czyszczenia piekarnika i tak dalej, i tak dalej. Rovus tych bajerów nie ma, ale za to kosztuje chyba, no nie wiem, musicie sprawdzić, ale kosztuje dużo mniej. Link jest w opisie tego filmu. sto chyba ileś złotych, nie pamiętam. Czy niecałe dwieście. Teraz sprawdzimy sobie na podłodze, jak to wygląda. Dobra, test praktyczny mopa H dwa O X pięć w porównaniu do Rovusa. Odpalamy go sobie.
Ja nigdy tego ustawienia nie używam, tego maksymalnego wyrzutu pary, ale no żeby było sprawiedliwie, ustawiłem go na maksa, bo w Rovusie nie ma tego ustawienia i w tym maksymalnym trybie no podłoga jest mokra niestety. Sprawdzamy teraz Rovusa. Przed chwilą sprawdziłem cenę. W momencie, kiedy nagrywam ten, ten filmik, Rovus kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli mniej więcej połowę tego, co kosztował mnie H dwa O Mop X pięć. Także teraz dopiero możecie sobie odpowiedzieć, czy warto go kupić. No i myślę, że na tym możemy nasz test króciutki zakończyć. W tym przypadku wygrywa nowy mop Rovus Nano, a ja Was już zapraszam na kolejny odcinek, gdzie sobie przetestujemy jakiś ciekawy produkt A G D.